Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj powiemy sobie o monotoniczności funkcji. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Jeśli chodzi o funkcje monotoniczne tak zwane, to rozróżniamy tak naprawdę pięć różnych rodzajów funkcji. I po pierwsze jest to na przykład funkcja rosnąca. No i tak naprawdę funkcją rosnącą nazywamy taką funkcję, dla której cały wykres ma taką samą tendencję, czyli idąc w lewą stronę idziecie zawsze do góry. Najlepiej to sobie najpierw zobrazować na wykresie. Czyli ta funkcja mogłaby jakoś sobie tu rosnąć, może gdzieś oczywiście się na chwilę urwać, potem oczywiście kolejny punkcik również musi być troszkę wyżej, może na przykład wyglądać w ten sposób. O, tutaj znowu się może urwać i później leci dalej do góry, czyli cały czas idąc w lewą stronę musicie iść tak naprawdę do góry. I to jeśli chodzi o takie bardziej podejście, bym powiedział, graficzne, że tak powiem, i intuicyjne. Natomiast oczywiście mamy również coś takiego jak definicję funkcji rosnącej i ona tak naprawdę nam mówi, że jakbyście sobie wybrali dwa dowolne xy, w tym miejscu byłby x jeden, w tym miejscu byłby x dwa, ok? I to mają być dowolne te xy, x jeden, x dwa, takie oczywiście, że nasz x dwa zawsze będzie większy niż x jeden, czyli x dwa jest, można powiedzieć, bardziej na prawo na osi. To zauważcie, że wartość funkcji dla x jeden to będzie oczywiście w tym miejscu na osi y, czyli to by było nasze f od x jeden. Natomiast wartość funkcji dla x dwa to by było w tym miejscu na osi y, czyli f od x dwa. No i co my możemy zauważyć? Możemy zauważyć, że jakiekolwiek byśmy dwa te punkty nie wybrali, czyli czy x jeden będzie tutaj, x dwa tutaj, czy x jeden będzie tutaj, x dwa będzie tutaj, to zawsze dla x dwa y będzie wyżej, tak? Czyli to f od x dwa zawsze musi być powyżej f od x jeden, jeżeli to ma być funkcja rosnąca. I tak naprawdę z tego właśnie wynika definicja funkcji rosnącej. Czyli z definicji możemy napisać, że funkcja będzie rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy dla każdego, ja to napiszę słownie, są od tego kwantyfikatory, ale to bardziej studia zazwyczaj, to napiszemy sobie słownie, że dla każdego x jeden i x dwa, oczywiście te x jeden i x dwa muszą należeć do oczywiście naszej dziedziny funkcji. I dodatkowo jeszcze oprócz tego, że mają te x należeć do dziedziny, to również, czyli i byśmy napisali, no oczywiście x jeden no musi być mniejszy niż x dwa. Oczywiście, jeżeli byśmy sobie przenieśli na przykład x jeden na prawą stronę, to częściej się rzeczywiście nam przydaje. Czyli oczywiście możemy w nawiasie zrobić, czyli inaczej x dwa minus x jeden no będzie oczywiście liczbą większą od zera, bo jeżeli od liczby większej odejmiemy liczbę mniejszą, no to oczywiście wynik będzie oczywiście dodatni. Oczywiście wartość funkcji dla x jeden będzie mniejsza niż wartość funkcji dla x dwa. Czyli my możemy również powiedzieć, że w takim razie, jeżeli f od x dwa odejmiemy f od x jeden, to musimy jaką wartość dostać? No jeżeli od większej wartości mamy odjąć mniejszą wartość, to musimy być na plusie. Czyli jeszcze raz, jakbyśmy sobie tą definicję przeczytali, czyli funkcja jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy, jeżeli dla każdego x jeden i x dwa, takiego, że oczywiście te x należą do dziedziny, a dodatkowo oczywiście x dwa minus x jeden jest liczbą dodatnią, wynika, że różnica wartości dla x dwa minus wartość funkcji dla x jeden jest liczbą dodatnią. I to ma być oczywiście dla każdego x jeden i x dwa. Ok? Co mam na myśli, że dla każdego? Mam na myśli to, że jeżeli byśmy sobie narysowali taką funkcję tak na szybko, czyli mamy załóżmy jakąś funkcję, która wygląda na przykład tak, tutaj załóżmy się kończy i nagle załóżmy zaczyna się tutaj i leci sobie dalej, to to już nie będzie funkcja rosnąca, bo ona będzie rosnąca, ok, dla tego przypadku, bo jakie, jakie dowolne x bym nie wziął, to rzeczywiście zawsze nam wartość tutaj urośnie. I tak samo ta funkcja w tym przedziale będzie również rosnąca, to już nie będzie niestety ogólnie rzecz mówiąc dla całości funkcją rosnącą. Bo jakbym na przykład sobie wziął x jeden w tym miejscu, o i tu bym miał oczywiście moje f od x jeden i jeżeli na przykład bym sobie wziął tutaj x dwa, tak, czyli x dwa jest większy niż x jeden, czyli to oczywiście jest spełnione, czy też to, to zauważcie, że wartość funkcji będzie w tym miejscu, czyli tu będę miał f od x dwa, czyli tak naprawdę wartość funkcji, jakby nie patrzeć z x jeden do x dwa mi zmalała, a powinna zawsze urosnąć, tak? Czyli tutaj różnica f od x dwa minus f od x jeden już nie będzie liczbą dodatnią i ten warunek nie będzie już spełniony. Także na to uważajcie. Oczywiście ta funkcja, żeby była cała jako rosnąca, musi dla każdego x jeden i x dwa oczywiście spełniać te warunki, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy. No i jeśli chodzi o funkcję na przykład teraz kolejną, czyli funkcję malejącą, to sytuacja jest bardzo podobna z tą różnicą, że inny jest warunek na odejmowanie tych naszych f od x dwa minus f od x jeden. No jaka będzie ta liczba wtedy? No pewnie ujemna, ale to sobie też napiszmy. Czyli funkcja malejąca na przykład by mogła jakoś tak wyglądać. O, w ten sposób będzie wyglądać funkcja malejąca. No i oczywiście oznaczenie funkcji malejącej zro-, zrobimy sobie, że to jest f z taką strzałeczką ukośną do dołu, tak jak rzeczywiście funkcja malejąca w jakiś sposób się zachowuje. No i tu taka różnica w tej definicji będzie tylko taka. Oczywiście x jeden i x dwa będzie dalej takie samo. Natomiast tym razem oczywiście, no jak patrzymy sobie, f od x jeden jest powyżej f od x dwa, czyli ta wartość f od x jeden musi być większa niż f od x dwa, czyli tutaj zrobimy, że to jest większe, natomiast różnica, no jeżeli od tej wartości odejmiemy tą, no to dostaniemy oczywiście coś na minusie. Czemu dałem te równoważne w ogóle postacie tych naszych warunków? Dlatego, bo zazwyczaj jeżeli będziemy sobie udowadniać coś z definicji, jeśli chodzi o monotoniczność, to właśnie z tych bardziej zapisów będziemy od razu korzystać, żeby coś tam ewentualnie powiedzieć. Na koniec sobie przećwiczymy takie zadanie. Czyli funkcja jest malejąca wtedy i tylko wtedy, gdy, jeżeli dla każdego x jeden i x dwa z dziedziny takiego, że no x jeden jest mniejszy niż x dwa, wynika, że wartość funkcji dla x jeden jest zawsze większa niż wartość funkcji dla x dwa. Czyli punkcik dla x jeden, który jest bardziej po lewo, musi być wyżej niż punkcik, który jest dla x dwa. Mam nadzieję, że jasne. No i mamy jeszcze coś takiego jak funkcja stała na przykład. No i funkcja stała, jak sama nazwa może pewnie wam wskazywać, to jest taka funkcja, dla każdego x jest dokładnie ten sam y.
Czyli tak naprawdę mamy w zbiorze wartości tylko jeden, jedną wartość. No jakąś konkretną oczywiście. Jak taki wykres rzeczywiście wygląda? No taki wykres oczywiście będzie na przykład prostą po prostu poziomą, ewentualnie może być to prosta pozioma gdzieś tam z jakąś dziurą, nie ma problemu, może to też w ten sposób się zachowywać, natomiast oczywiście chodzi o to, że pojawia się tylko jeden rodzaj y, można powiedzieć. Jeśli chodzi o funkcję stałą, to opisujemy ją taką, takim symbolem takiej strzałki poziomej po prostu w prawą stronę. No i oczywiście tutaj wszystko jest takie samo, oprócz tego, że te wartości f od x jeden ma być równe f od x dwa. Jeszcze raz, żebyśmy to sobie prześledzili. Jakbym tu sobie zrobił x jeden, no to tu oczywiście będę miał wartość. W tym miejscu będę miał f od x jeden, a jeżeli sobie wrzucę gdzieś tam, załóżmy tutaj x dwa, no to zauważcie, że ta wartość będzie również taka sama dla x równego x dwa. Oczywiście możliwe, że nie będziecie specjalnie korzystać z tej definicji, natomiast ci, co są na przykład na rozszerzeniu, myślę, że mogą się tutaj spotkać z tym, żeby było jakieś zadanie dowodowe, udowodnij, że jakaś funkcja jest na przykład malejąca w jakimś tam swoim przedziale właśnie z definicji. Ale oprócz funkcji rosnącej, malejącej i stałej możecie się również spotkać z tym, że funkcjami monotonicznymi również nazywamy funkcje tak zwane nierosnące oraz niemalejące. Sytuacja jest bardzo podobna do tych trzech przypadków. Są to raczej rzadsze przypadki, ale też sobie powiemy, bo takie funkcje również nazywamy jako całe funkcjami monotonicznymi. Czyli czwarty przypadek może być funkcja, funkcja nierosnąca. Jeżeli chodzi o wykres przykładowej takiej funkcji, no to jeżeli nierosnąca, to jaka może być? No może być malejąca albo stała po prostu. Czyli taka funkcja może wyglądać tak, to przez chwilę może być stała, później znowu może maleć, tu może się coś urwać, tu może być punkcik, czyli tutaj znowu będzie jakby funkcja stała. Może być tak, może być kółeczko i tutaj dalej może na przykład lecieć tak. To będzie funkcja nierosnąca. No jeżeli chodzi o oznaczenia tych funkcji, no to tą funkcję zazwyczaj no możemy na przykład sobie oznaczyć w ten sposób, że to będzie też taka strzałka łamana. Raczej rzadko się z tego korzysta, natomiast no jak chcemy, to możemy sobie coś takiego wprowadzić, czyli taki symbol najpierw poziomy, później w dół. No i taka różnica w tym wszystkim, że oczywiście wartość funkcji dla x jeden no musi być większa bądź ewentualnie równa tym razem wartości funkcji dla x dwa, czyli różnica f od x dwa minus f od x jeden oczywiście będzie mniejsza bądź równa zero. Taka jest różnica w definicji. No a jak mamy funkcję nierosnącą, to oczywiście mamy również funkcję niemalejącą. No i jeśli chodzi o jakiś wykres przykładowej funkcji niemalejącej, to ja znaczy jak nie maleje, to może oczywiście rosnąć bądź być stała. Ona może jakoś tak wyglądać, może przez chwilę być stała, może mieć jakąś dziurkę oczywiście i potem może lecieć dalej do góry. Na przykład w ten sposób. A jeżeli chodzi o definicję takiej funkcji, to oczywiście możemy sobie zrobić analogiczne oznaczenie, czyli pozioma lub do góry, no czyli stała lub rosnąca, czyli niemalejąca.
Czyli funkcja jest niemalejąca wtedy i tylko wtedy, gdy jeżeli dla każdego x jeden i x dwa należącego do dziedziny oraz x jeden mniejszego od x dwa oczywiście wynika, że f od x jeden oczywiście tym razem będzie jakie? No będzie mniejsze bądź równe f od x dwa, czyli tak naprawdę f od x dwa minus f od x jeden będzie musiało być większe bądź równe zero. Czyli podsumowując, mamy funkcje rosnące, mamy funkcje malejące, stałe, funkcje nierosnące lub funkcje niemalejące. I oczywiście, żeby ewentualnie sprawdzić coś takiego, no to najłatwiej, jeżeli macie wykres, no to myślę, że nie ma większego problemu. Patrzycie, czy rzeczywiście zawsze idziemy do góry, czy zawsze idziemy do dołu, czy zawsze jesteśmy na tym samym poziomie w poziomie, czy ewentualnie jesteśmy w poziomie lub malejemy, no to jest nierosnąca, a jeżeli je-, jesteśmy w poziomie lub rośniemy, no to jesteśmy funkcją niemalejącą. Ale oczywiście, jeżeli będziecie mieli zadanie na to, żeby na przykład sprawdzić, że nie będziecie mieli wykresu, a będzie tylko wzór funkcji, będziecie mieli na przykład sprawdzić monotoniczność takiej funkcji, to pozwoliłem sobie zrobić małą taką ściągawę z najważniejszych rzeczy, jakie musicie wiedzieć. I to wygląda w taki sposób, że oczywiście pod warunkiem, że zrobimy sobie założenia, że zawsze x dwa jest większe niż x jeden, czyli różnica x dwa i x jeden jest oczywiście liczbą większą od zera, to jeżeli różnica y, czyli f od x dwa minus f od x jeden jest większa od zera zawsze, to to będzie funkcja rosnąca. Jeżeli ta różnica f od x dwa minus f od x jeden będzie liczbą ujemną, zawsze to będzie to funkcja malejąca. Jeżeli ta różnica naszych f-ów będzie zawsze równa zero, to to na pewno będzie funkcja stała oczywiście. No i tak samo, jeżeli będzie ta różnica no większa bądź równa zero, to mamy funkcję niemalejącą, a jeżeli ta różnica będzie mniejsza bądź równa zero, to to będzie funkcja nierosnąca. Dlaczego ta ściąga? Bo jeżeli mamy właśnie sprawdzać monotoniczność jakiejś funkcji ze wzoru, to my tak naprawdę musimy się zastanowić nad znakiem takiego wyrażenia. I jeżeli będziemy pewni, że dla naszej dziedziny to będzie właśnie któraś z tych pięciu przypadków zawsze, a nie, że może być różnie, to będziemy wiedzieć na pewno, że dana funkcja jest funkcją po pierwsze monotoniczną, a dodatkowo będziemy wiedzieć jeszcze jaką monotoniczną, czy rosnącą, malejącą i tak dalej. No dobra, no to taki przykładzik na koniec może z tego tematu, w takim razie właśnie na temat udowadniania monotoniczności funkcji. Wykaż, że funkcja f jest monotoniczna, czyli któryś z tych pięciu przypadków, co przed chwilą sobie mówiliśmy. No i ta nasza, nasza funkcja f od x to będzie miała wzór, niech będzie minus sześć dodać dwie piąte x. Taką mamy funkcję. No i jak to zrobić? Mamy wykazać, czyli to w sumie dowód będzie tak naprawdę do zrobienia, więc pokażę wam po kolei, jak powinniśmy się za coś takiego zabrać. No oczywiście musimy sobie pamiętać o tych za-, tak zwanych naszych założeniach. Oczywiście założenie do tego zadania jest takie, że my oczywiście sobie wybieramy takie x jeden i x dwa, które będzie należeć oczywiście do naszej dziedziny, gdzie oczywiście x dwa będzie większe niż x jeden, czyli tak naprawdę x dwa minus x jeden musi być liczbą większą od zera. No i teraz jak my mamy to udowodnić? No my oczywiście, jeśli chodzi o dowód, jeśli chodzi o dowód, to my musimy się zastanowić nad znakiem takiego wyrażenia f od x dwa minus f od x jeden. My się musimy zastanowić, czy to jest może większe od zera, czy to jest mniejsze od zera, czy to jest równe zero, czy może większe równe, a może mniejsze równe zero oczywiście. Któraś z tych opcji, jeżeli chociaż jedna z tych pięciu możliwości tutaj się nam pojawi, no to udowodnimy, że funkcja jest tak na-, naprawdę monotoniczna, a dokładnie określimy, czy jest rosnąca, malejąca i tak dalej. No i teraz to, co niektórzy by tu mogli zrobić, i to niestety nie będzie dobrze, to by sobie wymyślili, dobra, to ja za x dwa sobie wstawię, no nie wiem, dziesięć, za x jeden sobie wstawię, nie wiem, pięć, no i tyle. No niestety tak nie możemy udowadniać takich rzeczy, bo my musimy udowodnić, że dla każdych, każdej pary x jeden i x dwa takie coś się pojawi. Nie wystarczy, że zrobimy sobie jeden przykład, weźmiemy sobie dwa dowolne xy i będzie ok, udowodnimy, że jedna wartość jest większa od drugiej, czy tam odwrotnie i sprawa będzie załatwiona. No niestety nie. My to mamy udowodnić, że jakich tych xów byśmy nie wzięli, to to będzie prawda, więc nie możemy tutaj za te xy niczego wstawiać niestety. No to jak to zrobić? No my musimy oczywiście f od x dwa wyznaczyć i f od x jeden wyznaczyć. Ja to może zrobię tu gdzieś z boku, żebyśmy na pewno wiedzieli. Nasze f od x dwa oczywiście, jakbyśmy sobie tutaj to mieli wyznaczyć, no to jak to wyznaczymy? No po prostu zamiast tego xa w tej funkcji mamy x dwa, czyli we wzorze funkcji zamiast tego xa tutaj zrobi się x dwa i będzie wyznaczona wartość dla x dwa w taki sposób ogólny, można powiedzieć. Czyli to będzie równe minus sześć dodać dwie piąte oczywiście, no x dwa po prostu. Tyle, ok? A jak będzie wyglądać f od x jeden w takim razie? F od x jeden, czyli f, o, ta, o, to coś, co tutaj mamy, tak? F od x jeden. No analogicznie, tyle, że zamiast x mamy x jeden, czyli zamiast tego x również zrobimy x jeden. Czyli minus sześć dodać dwie piąte po prostu, no, x jeden. I tyle. I tak naprawdę to teraz wrzucamy do tego wyrażenia. Czyli równa się, no to tutaj mamy minus sześć dodać dwie piąte x dwa. Ok. No i teraz mamy odjąć i ponieważ mamy odjąć wyrażenie tak naprawdę algebraiczne, jakby nie patrzeć, to, ty, to musimy zapisać oczywiście w nawiasie. Czyli minus w nawiasie, minus sześć dodać dwie piąte x jeden, o, w ten sposób. Oczywiście zamykamy nawias, no równa się, równa się. No i oczywiście tu trzeba tego nawiasu się pozbyć, czyli tu się zrobi plus sześć, tak naprawdę minus dwie piąte x jeden równa się, oczywiście minus szóstka i szóstka się nam redukuje. I tak naprawdę zostaje nam tutaj dwie piąte x dwa minus dwie piąte x jeden. No i teraz oczywiście najfajniej by było, jakbyśmy tutaj mieli w jakiś sposób założenie napisane, bo my wiemy, że x dwa minus x jeden jest większe od zera tak naprawdę. Wystarczy w tym momencie te dwie piąte, które mamy tutaj i tutaj, wyciągnąć sobie jako wspólny czynnik przed nawias.
Czyli dostaniemy dwie piąte i w nawiasie dostaniemy x dwa minus x jeden. O, i my wiemy tak naprawdę, że to, to nasze wyrażenie x dwa minus x jeden oczywiście jest większe od zera. Z czego to wynika? No wynika to oczywiście z założenia, tak? To założenie mamy w tym miejscu zapisane. Bo wiemy, że x dwa jest bardziej na prawo niż x jeden, czyli różnica będzie na pewno liczbą dodatnią. No a wiemy oczywiście, że nasze dwie piąte, no to też jest jakaś liczba dodatnia, nie ma problemu. No to liczba dodatnia razy liczba dodatnia to oczywiście wyjdzie jaki wynik? No dwa plusy w mnożeniu dają plus, czyli to będzie wszystko większe od zera. Czyli tak naprawdę z tego wynika, że f od x dwa minus f od x jeden jest większe od zera, a z tego tak naprawdę wynika, że ta nasza funkcja będzie jaką funkcją? No będzie funkcją rosnącą. Bo jeżeli różnica tych y jest większa od zera, to to będzie funkcja rosnąca, czyli odpowiedź, czyli funkcja jest monotoniczna. A w nawiasie można dopisać, że jest funkcją rosnącą. Koniec, takie zadanko tak naprawdę. No ale oczywiście może być troszkę trudniej. No i weźmy sobie w takim razie, że nasza funkcja f tym razem będzie troszkę trudniej. Niech to będzie pierwiastek z x dodać pięć załóżmy. O, takie coś byśmy sobie zrobili. Mamy wykazać, że ta funkcja jest funkcją rosnącą. Oczywiście pierwsze, co powinniśmy zrobić, no to wyznaczyć sobie dziedzinę tej funkcji. Mam nadzieję, że wiecie, że oczywiście dziedzina jaka tu będzie? Dziedzina będzie taka, że to, co pod naszym pierwiastkiem oczywiście parzystego stopnia, musi być liczbą nieujemną, czyli w takim razie dziedzina x dodać pięć musi być większe równe zero, czyli tak naprawdę x musi być większy równy minus pięć w takim razie, czyli tak naprawdę dziedzina, czyli to będą liczby od tak naprawdę minus piątki do nieskończoności. W takiej jesteśmy dziedzinie w tym zadaniu i my mamy oczywiście udowodnić, że w tej dziedzinie ta funkcja jest rosnąca, bo inaczej to w ogóle nie ma, nie ma co liczyć tak naprawdę, nie? No dobra, to jakie tu są założenia? Założenia w tym zadaniu oczywiście mamy takie, że po pierwsze oczywiście mamy, że x jeden i x dwa, no tak naprawdę obie te liczby będą większe, równe od minus piątki, tak, bo to wynika tak naprawdę z dziedziny, ale dodatkowo również, że x dwa minus x jeden tak naprawdę będzie większe, no od zera oczywiście. To musimy oczywiście zapisać. Nasza teza w tym zadaniu, nasza teza, o, czyli to, co mamy udowodnić, mamy wykazać, że funkcja jest rosnąca, czyli żeby funkcja była rosnąca, my musimy udowodnić, że różnica f od x dwa minus f od x jeden musi być większa od zera. Z tego wiemy, z tego wynika, że funkcja jest wtedy oczywiście zawsze rosnąca. Ok? No dobra, no to mamy założenie, mamy tezę, to teraz zrobimy sobie dowód. No i dowód jest taki, że znowu oczywiście wyznaczamy po prostu tą lewą stronę tezy, czyli my musimy wyznaczyć właśnie odejmowanie tych naszych f od x dwa minus f od x jeden i sami udowodnić, że to będzie zawsze liczba większa od zera. Czyli f od x dwa minus f od x jeden zrobimy sobie, równa się. No i teraz tak jak w poprzednim zadaniu wstawiamy po prostu do wzoru funkcji najpierw zamiast x x dwa, później zamiast x x jeden i tyle. Tak wyznaczamy wartości tej funkcji dla tych innych argumentów. Czyli tu będzie pierwiastek z x dwa dodać pięć, o, minus pierwiastek z x jeden dodać pięć. Takie tu mamy dziwne rzeczy. No i to jest już cięższy przypadek do zrobienia, bo oczywiście no można by tu stwierdzić w sumie, nie? Da, damy radę czy nie damy rady stwierdzić, które z tych wyrażeń jest większe od siebie. No oczywiście skoro wiemy, że x dwa jest większy niż x jeden, no to również takie wyrażenie będzie większe od takiego wyrażenia. Można by to w ten sposób udowodnić. No i teraz byśmy to udowodnili na dwa sposoby. Jeden to będzie taki bardziej, bym powiedział, hmm, no na logikę po prostu i tylko oczywiście trzeba to odpowiedni, odpowiednim komentarzem tutaj przyzdobić, że tak powiem. No bo teraz się zastanówcie, jeżeli my wiemy, że x dwa jest większe od x jeden, no bo to z tego wynika, no to co jest większe, x dwa dodać pięć czy x jeden dodać pięć? No wiemy, że x dwa dodać pięć jest większe na pewno, skoro x dwa jest większe, nie? Czyli jeżeli tak, to również pierwiastek z takiej większej liczby będzie większy niż coś takiego, czyli to wszystko będzie większe od zera. Natomiast to, co tutaj powiedzieliśmy sobie teraz tutaj słownie, oczywiście na ewentualnej maturze sprawdzianie czy czymś takim, trzeba by oczywiście w jakiś sposób zapisać. No i teraz okej, ja wiem, że większość nauczycieli właśnie w tym momencie mówi, no to tak się właśnie słownie opisuje, poradzicie sobie. No ja wiem, że może sobie nie poradzicie, więc zróbmy, jak to powinno być zrobione. Ten opis słowny, czy jakikolwiek tutaj opis, jakiś dowodzik trzeba by to zrobić, nie? No dobra, no to my możemy jakby tutaj sobie po prostu to nasze założenie trochę przekształcić, bo my wiemy, że to jest równoważne temu oczywiście, że x dwa jest większe od x jeden i my moglibyśmy tutaj dodać sobie stronami piątkę na przykład stronami, nie? Możemy? No możemy, bo to nierówność, czyli my dostaniemy, że x dwa dodać pięć jest większy niż x jeden dodać pięć. O, no dobra, super, czyli to już wiemy tak naprawdę, że jest większy niż to, no bo to jest jakby przekształcone nasze założenie. Można tak zrobić, jak najbardziej. No i teraz oczywiście z tymi pierwiastkami jak to jest? No tego jeszcze nie musicie wiedzieć teoretycznie, no ale już sobie powiedzmy, bo my możemy oczywiście pierwiastkować również nierówności stronami, ale pod pewnym bardzo ważnym warunkiem. Pod takim warunkiem, że jesteśmy pewni na sto procent, że obie strony oczywiście tej nierówności muszą być liczbami, no nieujemnymi oczywiście. No to teraz tak, wiemy, że na pewno x jeden dodać pięć będzie na pewno liczbą większą bądź równą zero. Dlaczego? No bo my wiemy, że w dziedzinie x mają być od minus pięć. No to za x jeden co mogę najwyżej wstawić? No mogę minus piątkę wstawić co najwyżej, to wtedy dostanę dokładnie zero. Jak wstawię minus cztery, minus trzy, zero, pięć, to dodać pięć to zawsze będzie liczba większa od zera. Czyli to jest większe bądź równe zero zawsze. Natomiast to wyrażenie będzie zawsze większe od zera. Dlaczego nie może być równe zero? No bo my wiemy, że x dwa jest większe od x jeden, czyli jeżeli x jeden byłoby zerem, to x dwa już nie może być zerem, bo to mają być dwie różne liczby, tak? Czyli zero nam odpada, jeśli chodzi o x dwa. No ale w takim razie nie ma problemu, możemy to spierwiastkować stronami.
Wiemy, że pierwiastek to jest funkcja rosnąca zawsze. No i tu trzeba by było skomentować, że jeżeli, że pierwiastek kwadratowy z większej liczby jest zawsze, no nie wiem, większą liczbą możemy napisać. Czyli to będzie większe od zera. No można by to w ten sposób na przykład napisać, natomiast drugi sposób jaki na to jest, bez tutaj rzeczywiście zabawy z tym naszym założeniem i żeby się tutaj przekształcać, coś pisać i tak dalej, język polski straszny oczywiście, więc można by się tu pokusić, żeby tu tak bardzo sprytnie do różnicy kwadratów doprowadzić, bo my byśmy się chcieli tych pierwiastków pozbyć. Jaki na to jest patent? Patent jest na to taki, że przemnożymy to po pierwsze przez sumę tych pierwiastków, no i jak i również podzielimy, bo oczywiście wszystko się musi zgadzać, czyli tu będzie pierwiastek z x dwa dodać pięć, dodać pierwiastek z x jeden dodać pięć. Po co ja to zrobiłem? Bo ja tutaj chcę oczywiście wzór skróconego mnożenia. Tutaj mamy a minus b, tutaj mamy a dodać b. Jeżeli to wymnożymy przez siebie, to oczywiście my dostaniemy różnicę kwadratów, czyli a kwadrat minus b kwadrat. Czyli jeżeli tak, to po prostu jak pierwiastek do kwadratu podniosę, to mi on zniknie po prostu, nie? I tutaj dostaniemy x dwa dodać pięć minus, oczywiście to musi być w nawiasie, nasze b do kwadratu to też pierwiastek zniknie, zostanie nam x jeden dodać pięć, również w nawiasie, natomiast na dole no zostanie suma tych pierwiastków, natomiast myślę, że to nie będzie specjalny problem. No dobra, to co my tu na górze dostaniemy? No już w skrócie wiemy, że jak to przez minus pomnożymy, to się zrobi minus pięć i na górze od, o, oczywiście dostaniemy x dwa minus x jeden po prostu, a na dole mamy nadal sumę tych pierwiastków, czyli x dwa dodać pięć, dodać x jeden, dodać pięć. O, w ten sposób. No i co? Zastanawiamy się, czy znamy znak całego takiego wyrażenia, ok? No dobra, no to my wiemy, że tak naprawdę x dwa minus x jeden, no to to jest przecież nasze oczywiście, no założenie w tym miejscu, tak? My wiemy, że to jest oczywiście wartość większa od zera. Czyli to wiemy, że to jest większe od zera oczywiście z założenia. My tutaj żadnej Ameryki nie odkryjemy. Wiemy, że x dwa jest większy od x jeden, więc licznik będzie liczbą większą od zera. Natomiast mianownik, no my wiemy, że pierwiastek z czegokolwiek to jest liczba oczywiście większa bądź równa zero, natomiast to musi być liczba większa od zera, a to musi być liczba no większa bądź równa zero. Natomiast suma takich dwóch składników, to, z czego jeden jest na pewno dodatni, a drugi jest ewentualnie dodatni lub zero, wiemy, że suma będzie również większa, większa od zera. Czyli my mamy tak naprawdę dzielenie czegoś na plusie podzielić przez coś na plusie. A jeżeli mamy tak naprawdę dzielenie dwóch plusów, to wiemy, że oczywiście wynik będzie na plusie. Czyli tak naprawdę udowodniliśmy, że różnica tych naszych f od x dwa minus f od x jeden jest na pewno liczbą większą od zera. Oczywiście, co należało wykazać. No mam nadzieję, że tutaj te dowody na tą monotoniczność funkcji już nie będą dla was takie straszne. Oczywiście nie myślę, że nie będziecie z tego jakoś bardzo często korzystać, natomiast uznałem, że tutaj przede wszystkim dla tych, co są na rozszerzeniu, Może się przydać właśnie jakiś taki przykładzik troszkę trudniejszy do zrobienia. Oczywiście, jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę oraz komentarze oczywiście. Dla tych, którzy dotrwali do końca, niech napiszą w komentarzu, czy taka funkcja, którą tutaj teraz narysuję, o, to będzie taka funkcja, to będzie nasza funkcja f oczywiście, czy f jest funkcją rosnącą. Napiszcie w komentarzu. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?